Miało być pokrycie z blachy, a w dalszym ciągu jest tylko metalowy szkielet. Mimo że wieża ratuszowa w Nysie stoi od 2008 roku, a rok później jej szczyt został zwieńczony iglicą, to wciąż nie ma na niej płatów blachy, które miały pokryć całą konstrukcję.
Od zakończenia budowy wieży ratuszowej w rynku minęło już 6 lat, a inwestycja wciąż nie jest wykończona. Centrum miasta wieńczy więc stalowa konstrukcja nijak mająca się do historycznej zabudowy.
W pozwoleniu na budowę w 2005 roku przyjęta forma rozwiązania hełmu wieży była w ten sposób, że na konstrukcji stalowej jest płyta OSB i na płycie wykonane jest pokrycie z blachy miedzianej.
Inwestor na przestrzeni lat wprowadził do projektu zmiany, ponieważ płyty miedziane zzieleniałyby.
W zmianie w pozwoleniu na budowę z 2009 roku architekt założył położenie w obicie blachą cynkową, raz pisze, drugi raz pisze blachą tytanowo-cynkową. W założeniach jeszcze pisze, że możliwość jest wykonania tej konstrukcji bez pokrycia.
Na ostatnie rozwiązanie nie zgodził się jednak powiatowy inspektor nadzoru budowlanego.
W sytuacji, kiedy był dokonywany odbiór, myśmy nie godzili się z tym i nałożyliśmy obowiązek wykonania zgodnie z założeniami pokrycia blachą i inwestor otrzymał taką decyzję w pozwoleniu na użytkowanie w 2009 roku, gdzie został zobligowany do wykonania tego pokrycia.
Termin wykonania dodatkowych prac minął w 2012 roku, ale inwestor, czyli Eryk Wiercimok, twierdzi, że nie ma obowiązku pokrycia hełmu wieży blachą. Nie chciał jednak wypowiadać się przed naszą kamerą ani dzisiaj, ani wczoraj, kiedy pierwszy raz zwróciliśmy się do niego z prośbą o udzielenie informacji w tej sprawie.
Ale to znaczy, że ze strony inwestora nie ma woli, żeby wypełnić założenia tego projektu, tego państwa postanowienia z 2005 roku?
No na dzień dzisiejszy nie ma.
Inspektor Marek Cygan podkreśla jednak, że w dalszym ciągu obowiązuje decyzja wydana przez Powiatowy Nadzór Budowlany.
Inwestor w momencie, kiedy otrzymał tą decyzję, w 2009 roku było pozwolenie na użytkowanie, nie odwoływał się od tej decyzji i jest ona w obiegu, niemniej jednak jest niewykonana.
Głos w sprawie wieży ratuszowej ma zająć również konserwator zabytków. Możliwe jednak, że stanowisk inwestora i organów nadzorczych nie da się pogodzić i sprawa skończy się przed sądem. Zastanawia tylko fakt, że przez tyle lat nie udało się wyegzekwować od przedsiębiorcy wykonania prac umieszczonych w projekcie. Przedsiębiorcy, któremu pod koniec października gmina oddała w dzierżawę wieczystą pozostałe działki w rynku.